Dzisiejszy dzień przyniósł dwa ważne wydarzenia gospodarcze. Jedno ważne czy istotne z punktu widzenia inwestorów giełdowych, drugie z punktu widzenia osób, które zamierzają zaciągnąć kredyty hipoteczne. Po pierwsze, na warszawskiej giełdzie mieliśmy po raz już drugi w ciągu ostatnich dni do czynienia z tak zwanym fixingiem cudów, czyli no zaniżeniem, zaniżeniem niespodziewanym kursu akcji na W I G dwadzieścia tuż przed zakończeniem sesji. Zlecenie warte około sto milionów złotych miało wypłynąć z, z jednego domu maklerskiego. W podobnej sesji, dość, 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 dość nerwowej, możemy spodziewać się również w piątek, bo wówczas będą rozliczane kontrakty terminowe na W I G dwadzieścia i wielu analityków spodziewa się, że wówczas może dojść do zawirowań na, na, na polskiej giełdzie także w związku ze zleceniami składanymi tylko przez, przez jednego inwestora. Jeżeli chodzi o drugą informację dnia dzisiejszego, Komisja Nadzoru Finansowego zatwierdziła właśnie rekomendację S, która ma znaczenie dla osób, które zamierzają zaciągnąć kredyty hipoteczne. Banki od, od, no w najbliższym czasie, czy od, od najbliższego czasu będą musiały promować już praktycznie tylko kredyty złotowe, natomiast osoby, które, które będą brały kredyty walutowe, dobra informacja dla nich jest taka, że, że będą mogły również spłacać te kredyty po, na przykład walutą kupioną w kantorze, co jest, co będzie dla nich znacznie tańsze, a do tej pory, do tej pory większość banków nie, nie dawała klientom takich możliwości.